O. Chuj. Dostałem graffiti. Wow. <laughs> Elo, elo. <clears throat> Pokczam, dostałem graffiti. Pokczam. <laughs> Jej. <laughs> Zawsze chciałem graffiti sobie. Zawsze marzyłem, <laughs> żeby dostać graffiti. <laughs> Nie no. Chociaż za darmo, nie? To nie mogę narzekać. Jak za darmo, to dobrze. Czekajcie chwilę. Odpalę tylko Borderbota. Dobra. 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 Co ty? No, nudzi mi się, ja nie mam z kim grać. Nie ma z kim grać, czat. To gram Fortnite'a z randomami. No i się no z wami, nie? Widzami. Nudzi mi się, więc no. No zobaczcie, no nikt nie gra nawet z przyjaciół. Każdy pokończył, nikt nie gra. Nudy w opór, no co ja mogę robić, widzowie? Ja zaraz mogę wbić pograć. To ja może zakończę streama i jednak idę w co innego <laughs> zagrać. Ja kurna jutro do roboty, Jezu. No ja mi odwołali szkółkę przez 2 dni, więc sobie stwierdziłem, że zrobię live'a, nie? Dawaj arenę. <laughs> Ale przy tych FPS-ach? Przecież to ja będę detronizowany. Poczekajcie, czat. Najpierw chodźcie na kreatywny, zobaczę, ile będę mieć FPS-ów i zadecyduję. Bo może nie masz przyjaciół, ja mam tam zawsze do sklepu gram. Widzisz, Ania, bo ja nie biorę stulejarzy jako swoich przyjaciół. <laughs> Ja tylko biorę najwyższy sort, którzy ogarniają i z którymi można zawsze pocisnąć bekę. Chcesz współpracę? Nie.
S. Siema, Patryk. No na przykład takiego stulejarza Patryka masz za chłopaka, nie? Może przyjaciela. <laughs> Dlatego się znamy 6 lat. Kogo nazywasz stulejarzem? <laughs> Ja nikogo. Ja jestem człowiekiem przecież miłym, o co ci chodzi. O, PogChamp. Już widzę, że to będzie dobra gierka. Ojojo. Widać, że komputer na wysokich obrotach chyba powinienem wszystko na epickie wziąć, bo coś za dużo FPS. Chcesz współpracę? Powiedziałem, że nie. Ani przyjaciela stulejarz rodzica bez urazy, jeśli masz dystans. Ona nie ma dystansu, Memias. Pijany chyba jesteś, ja nie jestem pijany. Ja jestem trzeźwy. A promo za promo? Opie. <laughs> Nic tu nie znajdziesz. Tu jest strumyk wolny od takich ludzi. <laughs> Nie chce mi się robić żadnego współpracy ani promo promo mordo. Super skin. Dzięki. Mam na streamie. Co masz na streamie? Chodzi, że chcę mieć jeszcze router. Co masz na streamie? Ja to za darmo <laughs> chcesz. No nie wiem. W ogóle widzowie zmieniłem sobie wszystko na Halloweenowe. Wszystko sobie zmieniłem na Halloween. So... Gites, nie? Ale wiesz, jakaś nowa osoba po mnie jedzie, to nie mam dystansu, ale jak kogoś dłużej znam, to mam. No i widzisz, no to tu masz problem. Siema Paramax. <laughs> Znaczy Paramax Memias. No to widzisz, pierwszy błąd. Bo trzeba mieć dystans nieważne gdzie. A jak nie masz dystansu, to i masz sztywną dupę. A to już źle świadczy. Jak nie masz, bo wtedy koledzy, no łatwo nie będzie się zapoznać, bo wiesz, ha, nie ma dystansu. Tu masz problem, nie? Dobra, wychodzimy stąd, już się rozgrzał komputer. Go Solo Arena. Coś czuję, że będę mieć 2 FPS, widzowie, i tyle będzie z arenek. Co gramy? Ja?
Ja gram... Ja zostałem sforsowany do zagrania parenki. Zostałem sforsowany. No nie chce mi się, nie? Dokończ streama. O, podoba mi się V13. No jest, jest. Przyjaciel siedzi sobie. Kogo ty ten? Przyjaciela. Największego. Człowieka, który zawsze mi podawał pomocną rękę. Dołącz? A tam, nie, a tam było dołącz? Tam było zaproś. Dołącz, ale będą spamić mi. Do spania. Nie. Dobrze, czaty. Zostałem sforsowany do jednej giereczki. Dołącz. A, było dołącz, tak, było dołącz, było zaproś. Było dołącz. <laughs> Został od razu zmutowany, siema. Zostałem sforsowany do gierki arena. Miało być to spokojny strumek. Ale widzowie są kurwami. I nie dadzą mi spokojnego strumyka. Nie pojebało. <laughs> Ten tam do Urbana już skacze. Sięga, sięga. No i gram arenę. Było? O, było! Jest do ekipy. Starcie Marvela gra, to nie. To ja nie chcę dołączyć. On tam gra ze swoimi przyjaciółmi, których nie rozumiem. Gadają szyfrem. Ja jestem chłopak, który tam wbije i będę... <laughs> Ja będę grał. Dobra widzowie, idziemy na moją miejscóweczkę, czyli zielone żywopłoty zdobyć lód. A co chcielibyście czat, żebym wbił na przykład co, na Rocket League na Twitchu postreamował, co wy na to? <laughs> Ale nie ma osób do streamowania Rocket League'a w sumie jak idzie tak teraz, bo w sumie nie ma Cinka, nie ma Memiaza, nie ma... Nie Memiaza, tylko nie ma Matthew. Jakby były osoby, to bym no, nawet ten goalkeeperem zostałbym, ale no nie ma osób, no. Wszyscy idziecie spać. Ten co Evrona zabił w krzaku. <laughs> Oj tak, tak. Wielki człowiek. Dawaj na Amonga. A co ja mam w Amonga grać z dwie osoby? PogChamp, nie? Wow, 30 FPS-ów. Podoba mi się, zawsze to chciałem. Uhu. Uhu. <laughs> Mój komputer w takim livestreamie to nie wytrzyma, widzowie. O, mam harpun. Podoba mi się to. To co, wygrywamy. Ale oro. Siema, Cinek. Ale oro, nie? Ale oro. Normalnie. Zmiatane jest.
To tam nic. Siedzimy i zostałem sforsowany do arenki. Dragus, co się stało, masterek? Zostałem sforsowany do arenki, no. A tu widzę, że jakieś zbiorowisko jest. O, Dragus gra arenkę. O, zobaczmy jak lami. O, chodźcie wszyscy, nie? Pokczam. Fajne lagi. Też mi się tak wydaje. Dlaczego ja miałem bana za nic? A skąd ja mam wiedzieć, kto ci wysprzęglolił bana? Miałeś, to miałeś. Co ja ci mogę poradzić? Elo Bartek. Wow. Płynność tej gierki mnie czasami powala. A zbuduję... O, jak zbuduję to kolejne FPS-y w dół. Podoba mi się. To będzie ciężka gierka, ale czuję, że to wygram. Znaczy pewnie wyrąbię się na pierwszym przeciwniku, bo gościu pewnie 240 FPS-ów, spocony chuj. I przyjdzie taki do mnie, co mam 50 FPS-ów i spadki do jednego. No niestety. Dalej uważam, kto ma więcej FPS-ów, ten jest lepszy, bo ta gra w zasadzie działa na FPS-kach. Dalej uważam, że jakbym miał 240 FPS-ów, to bym był lepszy. <laughs> No bo to jest w sumie fakt, nie? Ale no tutaj się ze mną nie zgodzicie, że jak macie na przykład 30 FPS-ów i gościu będzie miał 240 FPS-ów, to tego 30 zabije, no bo jak ma ten 30 wygrać, no? Po prostu 240 FPS-ów gościu lepiej reaguje, bo widzi więcej, nie? Wszystkie klateczki. A taki 30 co może powiedzieć? No, w łeb dostaje, nie? Ja mam jakieś 3 pingu, no to masz podmienić. Jaką masz kartę graficzną? Świetną. Widać, widać, nie? 360 Hz i 240 FPS-ów. Oj. Ty masz takie maniak? To jednak wycofuję słowa na temat, kto ma dużo FPS-ów, ten jest lepszy. To jednak wycofuję to słowa. Siema, Nytrek. To jednak wycofuję, widzowie. Maniak chyba, albo maniak jest wyjątkiem. A, chciałbyś. Dobra, to jednak nie wycofuję słów. Dalej <laughs> uważam, że kto ma więcej FPS jest lepszy. <laughs> <laughs> To jednak nie cofam słów, nie? Widzowie, jednak nie cofam. W ogóle jak tam jutro do szkółki będziecie zapylać? Jak tam? Przygotowani wszyscy? <laughs> Bo ja nie. <laughs> Bo nie muszę. Dodasz do znik? Nie, nie dodaję do znajomych, dodaję wspierających lub za donate moteczka. A co, jutro szkoły nie masz? No nie mam, bo u mojego nauczyciela, który mnie uczy, zdiagnozowali tego śmiesznego wiruska i... No i chłop teraz gdzieś tam leży, chyba w domku sobie leży, odpoczywa, no a nas wysłali na jakby kwarantannę dwudniową i w poniedziałek i wtorek nie idę do szkoły. Więc jutro też jakby co live. Live z rana, żeby było, nie że coś. Jutro odpalam streama. O 14 strumyczek, widzowie. I będziemy giercować. Aż mi się nie znudzi w sumie. No tak, 3 godziny może postreamuję coś, widzowie. Wydaje mi się, że to byłoby spoko. Dwudniowa kwarantanna. A co ja ci mogę poradzić, że moja szkoła tak zadecydowała? Ja nie jestem dyrektorem, <laughs> żebym się kłócił. Dostałem 2 dni wolne, to dostałem 2 dni wolne. Ja się nie kłócę. Ja sobie siedzę i odpoczywam na tej kwarantannie. Fajne jest to, że tylko moja klasa ma dwudniowe kwarantanny, bo ten... Co to? A, to. Ej, nie mogę rozbroić. Jak wybuchnie to? Nie. Nie można rozbroić, bomba wybuchnie niestety. Witam wszystkich tu serdecznie, siema Rei. Niestety bomba wybuchnie, nie ocalimy krasnoludków. No co można poradzić. Ja mam 10 WF-ów tygodniowo, codziennie po 2 godziny. W sportowej klasie to jest normalne przecież. Ja chory? Łabo. Znaczy są plusy, bo nie idziesz do szkoły i nie musisz się użerać z nauczycielami. Jutro próbna matura z polskiego. To ja życzę powodzenia generalowi, bo on pisze maturę. <laughs> I życzę tobie, Urban, jeśli ty też piszesz maturę, choć nie wiem, czy ty piszesz maturę. Wydaje mi się, że ty nie skończyłeś, czy skończy, ty będziesz dopiero mieć. Ty, Dragus, jak moja klasa odwołała ze środy. Moja też, Regik, bo jesteśmy ten sam profil, nie? A ten sam profil miał przecież tego samego nauczyciela od jednej lekcji. No, opie, wiesz kto jest zarażony? Misiek. Wiesz kto to jest Misiek, Regik?
Ty bez kitu. No właśnie, dlatego live streamuję, geniuszu. <laughs> Wiesz, znasz Miśka, Regik? Wiesz, o czym mówię? Ta, wiem, wiem, no. No to Misio jest podobno na kwarantannie, nie? Dlatego my nas też wysłali na takie dwudniowe wakacje. Ten od 1101, kod binarny, kod sześcienny, heksagonalny, to jest kotam. <laughs> Ja z tego dostałem dwóje. <laughs> Więc się nie znam, bo mi się tego nie chciało za Chiny uczyć. <laughs> I na kalkulatorze podczas kartkówki ściągałem na tym, <laughs> na komputerach wpisywałem <laughs> 1 0 0 i przemieniam, o, to ja z tego binarnego poproszę heksagonalny. Dwudniowe wakacje, o proszę, co tak areny? Albo tak. O, w ogóle widzowie jest 21 osób na taką strefę, nie? PogChamp. <laughs> Podoba mi się te areny. Free punkty widzę. O, zawracamy, uhu. Dziś gram w Counter Strike 1.6 i tak niechcący trafłem mi gość COVID-19. To nie wiem, jakbym miał takich nauczycieli, to ja już bym chyba był na odwyku przez miesiąc, nie? Bo ja tak kaszlę, bo miałem chore gardło przez około tydzień. Ja ciągle kaszlałem, ale nauczyciele mieli wyrąbane w to. Co z tego, że 21, skoro wydaliście od... <laughs> Dobra, wbijaj czempiona do piątku. No będę próbował coś robić w tym forcie, no. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, celność, celność! Snajper. Budowniczy pro. No i co chcesz? Dobra, chłop jest martwy, chłop jest martwy. Przepraszam, przepraszam. Ale jak on nie dostał? Ja mam pytania. Jak on nie dostał, proszę państwa? Dobra, nie dostał znowu. No nierozgrzany jestem, widzowie, no. Dostał. No i przyjdzie jeszcze jeden z samochodem, ale to mi się nie chce. No ale widoczki. Gdzie ten typ? No spierdzielił gdzieś. Macy ci się kończą? Wiem, wiem, wiem. Ja zastanawiam, gdzie ten typ zniknął. Oho!
Siema. Pokój. Pokój, lamusy. Wiem, że od pierwszej się Jestem! Jeszcze zginęło więcej osób przede mną. Woo. Nała. No nie, komar mi tu lata. Wywalaj. Wywalaj mi z ekranu. No. Kurwa. Nie no. Nie, widzowie, terroryzują mnie nawet w domu. Szmata mnie terroryzuje w domu. Jakiś komar mi tu ciągle lata, no. Spierdzielaj. Zrób walenia. Ej. Zrób walenia. Pater. Ale widzowie, jest dobrze, przeżyłem, jest top 15. Żyjemy. Dalej jest ammunition, o. Nieważne, już jest ammunition. A jest jakiś healing? No ale... O. No nie tego chciałem do healingu. No ale nic. Zrobimy sobie bandaż na świeżym powietrzu. Oho! Dojeżdżamy, gramy agresyw. Nie zanudzamy. Pa, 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 pa. Patera. Patera, patera, patera. Pa, pa, pa. Zabił się. S? Łatwo? Widzowie brać? Bierem, no. No, legendarną nie mogę, no. Aha! Szmata! Typical sniper, bez kitu, no. Czemu ja mam magnes na snajpę, no please, zostaw mnie. Widzicie go, widzowie? Bo ja nie i spierdzielam przez to. Podsumowanie tego dojazdu opłacało się, bo mam teraz amunicję, dobrą pompę nawet, CMK, choć wolałbym charge'a. Aaaa, no! No co on tam robi tam pół godziny? Dobra, przepraszam.
Dzięki. <clears throat> Ale mocne cheaty, <laughs> ale oro essa nubków, oj tak, tak. Niszczymy debili, wysyłamy do lobby. Choć boję się, że zaraz ten snajper znowu mnie pierdyknie gdzieś. Zamień pompę na charge'a w Slurpee. A Slurpee, no Slurpee nie jest w strefie. To tam nawet nie idę. Zagram z tej. Ale oro. Ale ten domek najbliższy nim jest. Dobra, już. Nie zanudzaj. Już nie chce mi się tam, jestem zbyt leniwym człowiekiem. No przestań, co ja ci takiego zrobiłem, no. No kurwa. No wy chyba sobie jaja robicie. A, rozumiem. No i czemu on tam, czemu on się schował? Dobra. Dostał. No nie chce mi się. No i jeszcze ten będzie. Nudzi ci się. No nie chce mi się. Ale nudzi mu komuś się. Nudzi ci się.
Nudzią się! To nie chce mi się, no. Nawala we mnie najwięcej osób, ile się da. Nie zdążyłem sobie spokojnie zlutować nawet, no. Siema, ja w odwiedziny. Ho, dzięki mordo! Dzięki za high ground. Mam Matsu flipa. O, mam problem z życiem. No nie widzę go, no. No nie widzę, no. No, widzowie, czemu we mnie wszyscy, no? Nie chce mi się. Powrót do lotu. 198. No. Po co, ale noob. Nie wiem, widzowie, nie da się. Nie da się, no. Walczysz z jednym, to dojdzie zaraz drugi, dojdzie, walczysz z jednym. Walczysz z kolejnym i z kolejnym, nie? Ale nubek. Powiedział Cinek. Ho, fuck. To oblodzisz dla widza, <laughs> oblodzi. Oblodzę jak suchar. Dobra, spierdzielaj mi z tym karnetem. O, dywizja siódma. I na tym dzisiaj zakończymy. Wbiliśmy dzisiaj dywizję, widzowie. Congratulations, nie? Kod od customów. <laughs> Tam, o, co, kto jest do grania w customki? Kto chce do customka zagrać? O, mi się podoba. Mi się podoba zagranie w customki. Co, komu się podoba ta opcja? Moja matka. Polecam ten zrobić. To widzowie, ja dzisiaj... To co wy na to, widzowie? O, ja mam pomysł. Dajcie moment. Jeden pomysł. O, opłata za busa w tym. Dobra. Dobra, widzowie. Ja mam pomysł. Kończę tego live streama i widzimy się na Twitchu. Ja tam mogę sobie pograć arenki. Dawaj na Rocketa. To są osoby na Rocketa? A są osoby na Rocketa, czy co? Daj Rocketa Sola, to nie, to nie.
Bo na Twitchu ten content jest lepszy, bo tam mogę się wybić. Dobra, to zaraz się widzimy, nie? To zaraz się widzimy, widzowie, i będziemy walić arenkę. Dobra. Podobało mi się to, że mam granie z widzami customów i miałem 20 osób, kiedy grałem za arenkę, nie? <laughs> Podoba mi się to. Dobra, to widzimy się zaraz.